Witajcie ponownie na naszym kanale.
Dzisiaj zapraszamy Was na Dzień w Bazylei. To nasz subiektywny wybór informacji praktycznych i rekomendacji.
Jesteśmy na lotnisku. Prawdopodobnie tutaj zaczniecie swoją przygodę ze zwiedzaniem Bazylei. Lot z Polski trwa niecałe dwie godziny, a lotnisko znajduje się na terenie Francji, więc należy pamiętać, aby przejść na stronę szwajcarską.
Międzynarodowy port lotniczy w Bazylei jest jednym z niewielu lotnisk na świecie, którym zarządzają dwa kraje, w tym przypadku Szwajcaria i Francja. Port usytuowany jest na pograniczu trzech państw – Szwajcarii, Francji oraz Niemczech. Z tego tytułu funkcjonuje pod nazwą Euro Airport Bazylea Miluza Fryburg i posiada aż trzy kody B S L, M L H oraz E A P. Ze Szwajcarią lotnisko jest połączone korytarzem eksterytorialnym. Z lotniska korzysta blisko trzydzieści regularnych i tanich linii lotniczych, między innymi Wizz Air i EasyJet. Rocznie port obsługuje ponad siedem milionów pasażerów.
Na lotnisku na przystanku jest kilka automatów, w których możecie kupić bilet. Jeżeli potrzebujecie do, do, dojechać do Bazylei, wybieracie ten bilet, płacicie i już. Ale jeżeli macie zarezerwowany nocleg w Bazylei, to takiego biletu kupować nie musicie, bo rezerwacja z hotelu czy z apartamentu działa jako bilet dojazdu do Bazylei.
Lotnisko jest oddalone od Bazylei o osiem kilometrów. Autobusy linii pięćdziesiąt odjeżdżają co kilka minut i dojeżdżają do dworca w Bazylei w dwadzieścia minut. Koszt taksówki to minimum trzydzieści franków.
Przekraczając granicę, pamiętajcie, że Szwajcaria jest w trzeciej strefie roamingowej. E, możecie więc korzystać z usług wirtualnego operatora, jeżeli wasz telefon obsługuje kartę eSIM. Więcej szczegółów w opisie pod filmem. Bazylea jest malutka, jest niewiele większa od Konstancina i wielkości lotniska we Frankfurcie, więc w sumie najwygodniej przemieszczać się na piechotę. Są inne środki komunikacji, zaraz wam o tym opowiemy. Autobusy i tramwaje w Bazylei kursują często, zapewniają wygodę i bezpieczny transport. Bilety jednorazowe lub dzienne można łatwo nabyć w automatach biletowych lub przez aplikację. Posiadacze Basel Card korzystają z transportu miejskiego bez dodatkowych opłat. W mieście popularne jest również wypożyczanie rowerów, co stanowi wygodny sposób na zwiedzanie.
Zwiedzanie zwiedzaniem, ale jedzenie to jest bardzo ważny temat. Teraz jesteśmy w Markthalle, gdzie jest kilkanaście różnych restauracji, a później kolejne propozycje.
Wybór restauracji w mieście jest bardzo szeroki, a dwanaście z nich ma gwiazdkę Michelin. W Warszawie tylko jedna restauracja może poszczycić się obecnie tym odznaczeniem.
Niektóre z restauracji w Bazylei serwują dania kuchni szwajcarskiej. Można w nich spróbować raklety, rösti czy deseru z pieczonych kasztanów, vermicelle. Bez trudu znajdziecie też dobrą pizzę. Zdecydowanie polecamy pizzerię Vito. W Bazylei mieści się jedna z czterech szwajcarskich restauracji mogących pochwalić się aż trzema gwiazdkami Michelin. Cheval Blanc jest zlokalizowany przy moście środkowym. Goście restauracji mogą również raczyć się szwajcarską whisky na tarasie z widokiem na rzekę.
A na deser, bez względu czy to będzie restauracja z gwiazdkami, czy pizza, polecamy mrożony jogurt z froyo, koniecznie z owo crunchy oraz wiśniami.
Jeżeli potrzebujecie coś kupić na szybko, to w lokalnych supermarketach, czyli Migros i Coop, jest bardzo duży wybór gotowych dań. Sałatki, kanapki, co chcecie. Można sobie to zjeść potem w parku albo nad rzeką, zaraz, zaraz Wam pokażemy. Można sobie do tego dokupić e, na przykład lokalne piwo czy wino, e, bo w całej Szwajcarii picie alkoholu w miejscu publicznym jest dozwolone. W Szwajcarii można pić wodę bezpośrednio z fontan. W Bazylei takich fontan na ulicach znajdziecie ponad dwieście trzydzieści, tylko zaznaczam jedną ważną rzecz. Pijemy to, co wypływa z kranu, a nie to, co stoi, bo latem w tych większych fontannach zdarza się, że ludzie się kąpią. Bazylea dzieli się na dwie części, Gross Basel i Klein Basel, które łączy pięć mostów. Najstarszym z nich jest most środkowy, przeznaczony wyłącznie dla jednośladów i transportu publicznego. Gross Basel, usytuowany na lewym brzegu Renu, jest uznawany za kulturalne i historyczne serce Bazylei. Charakteryzuje się obfitością zabytkowych budowli, takich jak katedra bazylejska, z której wieży roztacza się imponujący widok na całe miasto. Gross Basel jest także domem dla najstarszego w Szwajcarii uniwersytetu, założonego w tysiąc czterysta sześćdziesiątym roku. Klein Basel, zlokalizowany na prawym brzegu Renu, jest bardziej nowoczesną i dynamiczną częścią miasta. Choć nieco mniej turystyczny, rejon ten tętni życiem kulturalnym i nocnym, będąc popularnym miejscem spotkań. Klein Basel jest znany z licznych festiwali. Jeden z nich odbywa się na, co lato na pływającej scenie na Renie. Dominującym elementem panoramy miasta są dwie wieże. Najwyższe budynki w Szwajcarii. Mają one odpowiednio sto siedemdziesiąt osiem i dwieście pięć metrów wysokości i są siedzibą znanej firmy farmaceutycznej Roche. W Bazylei jest czterdzieści różnych muzeów i niezliczona ilość różnych zabytków. My jesteśmy właśnie w jednym z nich, chyba najbardziej charakterystycznym dla Bazylei, czyli w ratuszu. Jeżeli dostaniecie w hotelu tak zwaną Basel Card, to poza tym, że daje Wam to darmowe przejazdy komunikacją, to macie też zniżki w wielu muzeach. My za chwilę pokażemy Wam kilka z nich, które uważamy za ciekawe. Aha, i zapomniałem, jeżeli jesteście w Bazylei w pierwszy weekend miesiąca, konkretnie w niedzielę, to wiele muzeów oferuje darmowy wstęp. Warto skorzystać.
Ratusz bazylejski, znany lokalnie jako Rathaus, to jeden z najbardziej charakterystycznych punktów w mieście. Ten imponujący budynek wyróżnia się swoją czerwoną fasadą i bogato zdobioną wieżą zegarową. Ratusz został wybudowany w piętnastym wieku, a jego fasada została odrestaurowana i rozszerzona w stylu renesansowym w szesnastym wieku. Wewnątrz ratusza warto zwrócić uwagę na bogate freski oraz zdobienia, które ilustrują ważne wydarzenia z historii Bazylei oraz osiągnięcia miasta. Stare miasto w Bazylei to malownicza mozaika wąskich, krętych uliczek i zabytkowych budynków, które przenoszą zwiedzających w czasie, oferując unikalne połączenie historycznego uroku z nowoczesnością. Jego serce stanowi rynek, Marktplatz, na którym codziennie odbywa się tętniący życiem targ. Przechodząc się po Starym Mieście można podziwiać dobrze zachowane budynki z różnych epok, od średniowiecznych kościołów po renesansowe pałace. Nie brakuje też bardziej nowoczesnych akcentów.
Idziemy do najmniejszego muzeum, darmowego i czynnego dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Według opowieści w budynku, w którym mieści się najmniejsze muzeum, mieszkała pierwsza położna w Bazylei. Link do całego tekstu znajdziesz w opisie pod filmem. Wiele osób chciało zajrzeć do środka. Właściciel domu miał do wyboru zasłonić okno lub stworzyć coś unikalnego, skoro już zwabił tyle osób pod swój adres. Początkowo powstał sklep, w którym ludzie nic nie kupowali, a przychodzili oglądać, a więc idąc za tym powstała wystawa, która intrygowała przechodniów. A więc z przypadkowych gapików okno zamieniło się na najmniejszą wystawę i nawet Ty możesz wystawić swoje przedmioty. To całkiem proste. Jeśli masz kolekcję składających się z kilku figurek wielkości dłoni, powinno być ich około trzydziestu, możesz zgłosić się do muzeum i przez około miesiąc ludzie mogą podziwiać właśnie Twoje dzieła. Muzeum Sztuki w Bazylei to jedno z najstarszych i najbardziej cenionych muzeów sztuki publicznej na świecie. Jego kolekcja rozciąga się od wczesnego średniowiecza aż po czasy współczesne z silnym naciskiem na dzieła z okresu renesansu do dwudziestego wieku. Moją uwagę przykuł obraz hiszpańskiego malarza Salvadora Dali. Niesamowite dzieło. I ciekawostką jest to, że to właśnie Dali zaprojektował znane na całym świecie logo hiszpańskich lizaków Chupa Chups. Nieopodal muzeum warto odwiedzić gotycką katedrę z dziewiątego wieku, usytuowaną nad brzegiem rzeki. Znajdujący się tam punkt widokowy oferuje panoramę Renu, Klein Basel oraz wież firmy Roche. Blisko muzeum znajdziecie również fontannę Karnawał autorstwa Gina Tinguely'ego, szwajcarskiego artysty reprezentującego sztukę kinetyczną. Muzeum poświęcone jego twórczości mieści się po drugiej stronie Renu, w pobliżu wież Roche'a. Dla dzieci w Gross Basel dostępne jest Muzeum Zabawek, gdzie można podziwiać ponad sześć tysięcy eksponatów, w tym prawie trzy tysiące misiów. My osobiście nigdy nie przechodzimy obok witryny obojętnie. Aktualizacja. Dzisiaj byliśmy w środku i muzeum jest rewelacyjne. Na pewno nie tylko dla dzieci, dla dorosłych również. Na pewno jeszcze nie raz tam zajrzymy.
Bazylea to nie tylko muzea i zabytki, ale też wydarzenia. Niektóre z nich są znane na co najmniej całą Europę, takie jak Fasnacht czy Art Basel. Można też po prostu przejść się wzdłuż promenady, którą widzicie za mną, albo zamiast przejść, można się też nią przepłynąć. Trzeba się zaopatrzyć w coś takiego. Nazywa się to Wickelfisch. Wrzucacie tutaj swoje rzeczy. Zgodnie z oficjalną instrukcją zawijamy siedem razy. Zakładamy i płyniemy. Cała trasa, którą można przepłynąć, to około trzech kilometrów wzdłuż miasta. To jedna z najpopularniejszych letnich aktywności mieszkańców Bazylei. A jeżeli wolicie przedostać się przez rzekę suchą nogą, można skorzystać z usług promu albo wybrać się na wycieczkę po Renie statkiem.
Jak Ci się podobał dzień jako turyście w Bazylei?
Niech was nie zwiedzie, że Bazylea jest malutka. Jest tu całe mnóstwo rzeczy do zobaczenia i do robienia. I nawet po dwóch latach mieszkania tutaj, przygotowując się do tego filmu, dowiedzieliśmy się całkiem sporo nowych rzeczy. A tobie?
Jak dla mnie Bazylea i cała Szwajcaria jest to miejsce czyste, zorganizowane, z częstymi remontami, a dzięki temu mamy zadbaną infrastrukturę.